Hejo moje naleśniczki, z tej strony Pancake i witam Was w kolejnym odcinku ze shoppingu. I w tym odcinku pokażę Wam kolejnego wymarzonego pet shopa i plus ten pet shop będzie moją nową maskotką kanału. Jak oczywiście można rozpoznać po awatarze i po banerze. No dobra, bez dalszego przedłużania zapraszam Was do oglądania i też zapraszam Was do lajkowania, komentowania i subskrybowania z dzwoneczkiem, aby nie ominąć żadnych nowych filmów na moim kanale i też zbliżamy się do 2000 subskrypcji. Wiem, że się powtarzam, ale marzę, żeby mieć te 2000 subskrypcji. To jest też takie małe marzonko. Dobra, szybko, tak po prostu na szybcika pokażę, jak wygląda ta paczuszka. Nie będę opowiadać, jak wygląda. I cóż, zapraszam Was do dalszego oglądania.
Upsik, chyba podarłam taką fajną folijkę. No trudno, i tak go zostawię.
Ok, więc jakoś otworzyłam i są też akcesoria. Tylko że przez przypadek taką ładną folijkę obcięłam, ale to nic. Ważne, że mogę trochę łatwiej wyciągnąć. Tutaj napisane thank you, czyli dziękuję. I tutaj wyciągnę zawartość. Jeszcze tutaj w środku <gasps> dostałam też cekiny. A nie było na zdjęciu cekinów chyba. Jeszcze tutaj wyciągnę okularki. I teraz po kolei Wam pokażę te akcesoria. Ok, więc tutaj na początek jest shake ze Starbucksa koloru zielonego. Naprawdę bardzo ładny jest ten kubek ze słomką.
Tutaj jest zielona Coca-Cola. Już mam taką jedną Coca-Colę, tylko że z czerwoną etykietą i ma zieloną nakrętkę. Kolejną akcesorium jest taki kawałek tortu, jest koloru różowo-niebieskiego, ten krem jest różowy, a na wierzchu jest truskawka z taką bitą śmietaną. Naprawdę bardzo ładny ten torcik, znaczy kawałek torta. Tutaj jest naszyjnik zielony z kwiatuszkiem. Mam już takiego, tylko że różowego. Tak wygląda. Tutaj w środku są cekiny, ale nie będę wyciągać, bo boję się, że zgubię. Że jakoś tak, o, widać zielone, fioletowe i niebieskie. Akurat w tych kolorach to są mniej więcej te akcesoria. I plus są jeszcze tutaj okularki koloru niebieskiego. Ja kiedyś nosiłam niebieskie okulary. Ja je zaraz wyciągnę. Ok, więc tak wyglądają okulary i one są naprawdę mocne. Mam w takim samym kształcie, tylko że czarne. I też akurat miałam czarne okulary, nie te co mam teraz na sobie, tylko po prostu były całe czarne plastikowe. Więc tak wyglądają okularki. A tak wyglądają razem akcesoria. Ok, więc czas na gwóźdź programu, czyli Pet Shop. Kurde, gdzie tu jest dziura? O, znalazłam. I uwaga, to jest ten Pet Shop! Muszę tutaj ściągnąć tą folię bąbelkową. O Jezu, to jest ta shorthairka, nie wierzę po prostu. Okej, moi drodzy, to jest ta właśnie shorthairka, która mi się od dawna bardzo spodobała i naprawdę ona była moim shorthairowym marzeniem i w końcu go mam. No naprawdę bardzo się cieszę, że go mam. Tak wygląda, posiada dziurkę, tutaj ma jakieś napisy i ma przezroczystą rurkę, ale ona nie jest wymyślona przez Hasbro, tylko jest przez jedną osóbkę wymyślona. Tutaj macie nazwę, nawet jej Instagrama. I no naprawdę jest przepiękna i nie wiem, czy już to mówiłam, że ona będzie moją nową maskotką kanału.
Więc tak właśnie wygląda shorthairka, która ma dziurkę. I tak właśnie się przedstawia urocza shorthairka. Okidoki, to by było na tyle w tym odcinku, więc dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że kolejny odcinek ze shoppingu Wam się spodobał. A jeżeli tak, to nie zapomnijcie dać łapeczki w górę. Oczywiście też komentujcie, subujcie i też nie zapomnijcie o dzwoneczku, aby nie przegapić nowych filmów na moim kanale. I też zapraszam na mojego TikToka i na mojego Instagrama. Linki do moich kont znajdziecie w opisie albo nazwy też znajdziecie na końcu filmu. Dobra, więc ja się z wami żegnam i pa!